Do ciebie chcieć. Nic, po prostu zamiast zadzwonić do Danki, zadzwoniłam do ciebie. To na razie trzymaj się, papa. Jak pogoda u nas?
Co to jest?
Aha.
Hot dog.
Aha.
Dobra.
Zrobiłam się głodna.
A pączek zjedzony? Nie? No to chyba nie.
Lena, potem zjemy w- już w Ostródzie obiad.
Co? Co będzie?
Co będzie? Tylko ja muszę sprawdzić, o który minibus ostatni jedzie. Jak ja to sprawdzę?
A ty mam do kogo zaraz zadzwonisz?
Wiem, że minibusy mamy z Ostródy spod zamku. Muzeum Zamek tam gdzieś jest.
Mm, nie.
Proszę? I tam mamy minibusy. To wiem. No jak z mężem jedziemy, to my zapierdzielamy, nie? Dwie przerwy i mąż to zapierdziela w takim tempie. O ludzie, tylko ja jeszcze miałam zadzwonić do Danki.
Do pani Danki, do cioci Danki.
A ja do, a ja do cioci Marzeny zadzwoniłam, się pomyliłam.
Cioci Marzeny? A będę mogła pogadać z nią trochę.
Z kim?
No, a, z kim?
Z panią Danką?
No.
Nie, na razie nie odbiera.
To kiedy?
Jak zadzwoni. Teraz jej nie przeszkadzam, jedziemy.
No.
Zamykam.
Dobra, dziękuję.